Treści zadania czwartego wiemy, że rzucamy trzykrotnie kostką. W takim razie omega to będzie sześć do potęgi trzeciej, czyli mamy dwieście szesnaście i w podpunkcie A przy zbiór A szóstka wypadnie co najwyżej dwa razy. A prim to będzie szóstka wypadnie trzy razy, czyli mamy tylko jedno takie zdarzenie. Obliczmy prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli mamy jeden minus prawdopodobieństwo zdarzenia A prim, co nam daje jeden minus jeden przez dwieście szesnaście i to będzie dwieście piętnaście dwieście szesnastych. W podpunkcie B, B to jest ta sama liczba oczek, nie powtórzy się trzykrotnie, czyli B prim, ta sama liczba oczek wypadnie trzykrotnie. Wobec tego B prim to będzie sześć i obliczamy prawdopodobieństwo zdarzenia B, jeden minus prawdopodobieństwo zdarzenia B prim to będzie równe jeden minus sześć dwieście szesnastych, czyli mamy dwieście szesnaście odjąć sześć to będzie dwieście dziesięć przez dwieście szesnaście, co nam daje, możemy to skrócić przez dwa, mamy sto pięć sto ósmych i to będzie równe trzydzieści pięć trzydziestych szóstych.